Medytacja osiemnasta. O zawołaniu Któż jak Bóg? Przedstawia ksiądz Krzysztof Pelc.
Zawołanie świętego Michała Archanioła, któż jak Bóg, można rozumieć na dwa sposoby. Po pierwsze, chodzi o okrzyk wojenny. Kto może uważać siebie za równego Bogu? Ale ten znak zapytania wskazuje także i nade wszystko na ducha prawdziwie mistycznego, oszołomionego wielkością Boga. Ponadto imię Michał i kończący je mistyczny pytajnik wskazują na wyższość Archanioła nad innymi duchami, poza wszelkim stworzonym rozumem, których imiona pomniejszają i upraszczają tajemnice Boże oraz blask Jego chwały. Nawet jeżeli Michał jest aniołem walk i zwycięstw i jako taki zawsze jest kojarzony z wojennymi triumfami, to przede wszystkim jest aniołem mistyki, całkowicie pogrążonym w kontemplacji i upojonym miłością Boga, stwierdza Alfonso Giusti, sekretarz generalny Rycerstwa Świętego Michała Archanioła. Michalicki książę poetów, ksiądz Ferdynand Ochała, napisał w latach siedemdziesiątych wiersz o świętym Michale Archaniele pod tytułem Michael, któż jak Bóg. Muzykę do tego utworu napisał ksiądz Karol Dąbrowski i od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku ta pieśń stała się hymnem i ulubioną pieśnią kleryckiego zespołu muzycznego Michael oraz wspólnoty michalickiej. Oto jej słowa. Niech rozkołysze się jak dzwon potężnej pieśni srebrny ton, pod stopy Panu pieśń swą ściel, wyznawaj sercem Michael, Michael, niech zabrzmi jak najpiękniej, Michael, niech sięga jak najdalej, Michael i niech trwa jak najdłużej, Michael. Z ziemi do nieba gromko wznieś tę archanielską sławną pieśń, jak chlebem pieśnią tą się dziel, głoś wszystkim ludziom Michael. Konstytucję Zgromadzenia Świętego Michała Archanioła podstawowy dokument określający duchowość i tożsamość Michality, stwierdzają, że zawołanie świętego Michała Archanioła Któż jak Bóg, jako wyznanie wiary, nadziei i miłości, wyraża podziw, uwielbienie i kontemplację Boga Stwórcy, Zbawiciela i Uświęciciela. Pobudza do gorliwości i męstwa, a nawet do walki o Bożą cześć, gdy zajdzie tego potrzeba. Co oznacza i zawiera się w wezwaniu świętego Michała Archanioła Któż jak Bóg, w języku łacińskim quis ut Deus. Święty Grzegorz z Nysy mówi, że niemożliwe jest przedstawienie w adekwatny sposób Boga, który przekracza wszelki rozum. Właśnie to wyraża imię Michał, po hebrajsku Mikael. To dlatego teologia hebrajska niewyrażalność stawia wyżej od najbardziej oczywistych stwierdzeń. To znaczy, że to, co wiemy o Bogu, jest o wiele marniejsze od tego, czego o Nim nie wiemy. Dlatego żadne twierdzenie nie dorównuje pytaniu bez odpowiedzi. Jedynie w stosunku do świętego Michała Pismo Święte używa greckiego słowa archangelos, przedrostek arch służy do wskazywania wyższości i w tym znaczeniu posługuje się nim święty Hieronim, gdy mówi o Archaniele Michale, rozumiejąc przez to, że Michał jest księciem aniołów. Ta dominująca godność została wyraźnie podkreślona przez miejsce Michała w hymnie Confiteor lub w litaniach, gdzie jest wymieniany na trzecim miejscu po Najświętszej Trójcy i Najświętszej Maryi Pannie. Angelologia otwarcie głosi tę godność wysłużoną dzięki jego miłości, wierności i odwadze. Pseudo-Dionizy, mówiąc o świętym Michale, pisze lirycznie. On jest obrazem Boga, objawieniem Jego ukrytego światła. Jest zwierciadłem Najwyższego, przeźroczystym, czystym jak kryształ, bez skazy, bez plamy. Z kolei inny grecki teolog, Pantaleon Diakon, podkreśla, że prawdziwą nagrodą dla Michała po jego zwycięstwie była bliskość Boga, bliższa niż miejsce niegdyś wyznaczone Lucyferowi, podczas gdy inne błogosławione duchy w obecności Bożego Majestatu są wstrząśnięte zdumieniem, on znajduje się bardzo blisko Boga bez trwogi.
A chociaż Michał ma wyjątkowy przywilej kontemplowania Najwyższego bez ulegania świętemu przerażeniu, nie jest on zdolny do uchwycenia całego jego bezkresu. Tylko Bóg doskonale poznaje Boga. Księga Daniela nazywa go pilnującym, a żydowska modlitwa Kadisz wzywa go jako księcia miłosierdzia, uprzywilejowanego orędownika, orędownika Izraela przed Bogiem. W liturgii katolickiej jest określany jako chorąży Chrystusa, który podnosi krzyż, sztandar zbawienia w dniu sądu i jak gdyby dla złagodzenia tej wojskowej funkcji oraz niepokojącej aluzji do Dnia Gniewu jest nazywany również Angelus Pacis, aniołem pokoju, który nie chce wojny. Dla błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza, założyciela michalickich zgromadzeń zakonnych, święty Michał był przykładem zachwytu i uwielbienia Boga, ogniem miłości, który zwyciężył nieposłuszeństwo i bunt szatana. Święty Michał Archanioł, pisał nasz błogosławiony, zapalony ogniem miłości Bożej zawołał Michael, to znaczy któż jak Bóg, i gorąco przekonywał innych aniołów, iż powinni uznać przymioty nieskończone wspólnego im Stwórcy i Pana, Jemu cześć i hołd najwyższy oddawać. W swoim patronie widział wzór głębokiej pokory, gdyż archanioł ten toczy nieustanną walkę z pychą. Archanioł ten zwalcza naprzód smoka i jego aniołów jako ojca pychy i przywódcy pysznych, bo od pychy diabeł zaczął. Pychę więc nasamprzód strącił do piekła rycerz sprawy pańskiej, zauważa na łamach wydawanej przez siebie powściągliwości i pracy. I przez całe życie błogosławiony Bronisław uczy się pokory u stóp krzyża i razem z aniołami krzyż adoruje. Nic więc dziwnego, że świętego Michała nazywa chorążym zbawienia, który trzyma w ręku zwycięską chorągiew Chrystusowego krzyża. Pisał: pod opieką świętego Michała, idąc naprzód, to jest postępując w pokucie i pracy około naszego zbawienia, nie tylko nie pozwolimy się zrujnować w naszych dobrych usposobieniach, ale z samych prześladowań odnosić będziemy zyski i korzyści, nie spuszczając z oczu tej chorągwi, pod którą święty Michał Archanioł swój zastęp prowadzi, pamięcią na krzyż Chrystusowy i cierpliwością w znoszeniu naszych krzyżów życia. Świat ukrzyżujemy sobie i siebie ukrzyżujemy światu.
Szczególne zwrócenie się do świętego Michała w duchowości księdza Markiewicza znaczyło również niepodzielność i całkowitość wyboru Boga w czystości serca. Do swoich wychowanków pracujących w Ameryce pisał, że mają naśladować świętego Michała w realizacji jego cnót. Cnoty świętego Michała to pokora, czystość i gorliwość o chwałę Bożą i zbawienie dusz. Gorliwość o chwałę Bożą i zbawienie dusz było jego uczestnictwem w archanielskiej służbie Bogu i człowiekowi. W przypadku księdza Markiewicza gorliwość ta ogarniała dzieci biedne i opuszczone, którym chciał zapewnić mocne orędownictwo w walce ze złem, towarzystwo, powściągliwość i praca. Pragnąc jak najgoręcej uchronić i zachować wychowaną przez siebie młodzież od wszelkiego zgorszenia, obrało świętego Michała Archanioła, tego najpotężniejszego pogromcę wszystkich gorczycieli, wszystkich gorszycieli, za głównego swojego patrona. Święty Michale Archaniele, który w brzasku swojego istnienia wybrałeś Boga i całkowicie oddałeś się spełnieniu Jego świętej woli. Wstaw się za mną do Stwórcy, abym dzisiaj, za Twoim przykładem, na początku nowego dnia, otwierając się na działanie Ducha Świętego, w każdej chwili dawał siebie Bogu, wypełniając miłością Jego świętą wolę. Niech razem z Tobą wołam bez ustanku, któż jak Bóg. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.